Mam znowu, mam znowu przyjemność pewnego rodzaju zapowiedzieć artystów z ulicy Wiązów. Wejście drugie, part two.
Drogi kolego, gdyby kolega miał być szczery, to który z nas dwóch jest lepszym aktorem?
Powiedziałbym, że jesteś trochę drewniany.
Czyżby?
Powiedziałem trochę?
Tak!
Niech tak zostanie.
O nie! To ty jesteś drewniany!
Oho, ho, ho, ho! Spytajmy ludzi, który z nas jest bardziej drewniany. Pytam.
Ja też pytam.
Przepraszam. Robicie tu konkurs na najbardziej drewnianego aktora? Ze mnie?
A co, dziewczyny to już się w ogóle nie liczą, tak?
Uspokójcie się! My tu robimy konkurs na najmniej drewnianego aktora.
A, to nie.
No, który aktor lepszy? No, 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 no.
No.
Tamto nie, tamto nie. No, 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 no.
Tamto czy ja?
No, ja, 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 ja.
Ja?
Boże, ja nie umiem przegrywać!
Nie! To ja nie umiem przegrywać!
Przegrywać! Boże! Boże!
No, chwila dekompresji, żeby ochłonąć.